Witam, ja jestem Jakub.
Cześć! Ja jestem Jakub. Nie.
Witajcie, ja jestem XiMi.
Trzy, cztery.
Boże.
A ja jestem Jakub i witamy was dzisiaj na nowej mapce Escape Room.
Na mapce Escape. Tak.
No, e, dobra.
To będzie, to będzie tak jakby seria, bo będziemy z XiMi nagrywać mapki, by <laughs> ożywić czyjś kanał.
Mm. No.
Zgadnijcie czyj. Mamy tu już wszystko poustawiane.
Ja już mam nagra-, mam nagra-, mam nagrane dwa filmy, jeszcze nagrywam, zmontuję dzisiaj. Ja i będę miał na trzy tygodnie materiał.
Dzisiaj będziemy grać w mapkę Escape. Jesteś gotowy, XiMi? Proszę nie speedrunuj, tak jak na Garry's Modach. I żeby nie było, mapkę zrobił A M H L i y, Luki dwa tysiące.
Na sześćdziesiąt siedem procent.
Pokaż ich tutaj u siebie. Bo zasługują na to. Chodź.
Dobra, dobra, e, pozdrawiamy was oczywiście, pewnie nas znacie i jesteście większymi odbiorcami od nas, ale dobra, pozdrawiam.
Dobra.
O,
O.
co jest?
O. Nie wiem, czy powinniśmy być tutaj wytepani. Ok.
Chyba po...
Okej, zablokowane. Y, nie ma nic.
Dobra.
Nie ma nic.
Musimy, to jest escape. Dobra, szukamy, szukamy.
To trochę nie wygląda jak, jak escape room z powodu tego, że
O, obraz!
obraz! Wow. Możesz zaczekać na mnie.
Nie można w niego wejść. O, mam przycisk, tu trzeba dać przycisk.
Okej.
Czekaj, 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 popatrz. Ej, bo musimy popatrzeć. Ej, popatrz na ten obraz.
O!
On to jest... Czy to jest odwzorowanie tego, tylko w prawdziwym świecie?
Ej, bo to tutaj wygląda, jakby był guzik.
Tutaj musimy...
Czyli czekaj, o tu gdzieś może? Ej, ale wygląda ładnie. I pewnie jak klikniemy guzik, to się otworzą drzwi za obrazem. Stonks? A, bo to jest zamknięty teren, okej. Okay. Ja jeszcze mam plan, żeby wejść w ten obraz shiftując, bo też jest taki, też jest taki myk.
No.
O, mam coś, mam coś. Mam dźwignię, którą można postawić na Smoothstone'ie.
Gdzie?
Chodź, zobaczysz ten piękny, ciemny pokój.
To chodź, chodź, chodź. Za co?
Żeby twoi widzowie też mieli content, chodź. Zobacz. Halo. Ej, tam się coś... A był nick jakiś. Chodź. E, zobacz.
Gdzie ty?
Tutaj ciemny pokój i tu była dźwignia.
Aha!
Ok.
No to jest jakiś...
Dobra.
Ej, ty, ej, laptop! Hackerman, tu, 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 Hackerman jestem.
Ok. O.
O, dobra.
O kurka.
E,
Ej, wygląda ładnie. O nie, zgubiłem klucz.
o, o nie, zgubiłem klucz, jak teraz wrócę do domu.
To ja będę czytał zielone. Nowe zadanie. Spróbuj znaleźć sposób na dostanie się do samochodu.
Okej.
<clears throat> Może mógłbym dostać się jakoś na dach tego budynku i skoczyć na niego <laughs> od ciężarówki. Może dałoby się czymś zniszczyć. Ale po co ma skakać? Dobra, kwestia znowu Instagram.
Nie, nie będziemy, nie będziemy skakać z dachu.
Dzieci, nie róbcie tego.
O kurka.
Dzieci, nie róbcie tego.
Dawaj. O, jeden. A tu jest winda, to windy póki co nie dotykamy. Wiem, że ciemno widzę. Wiecie co? Ja na potrzeby nagrywki zwiększę do czterdziestu procent.
Ja nagrywam, ja nagrywam i będzie jakoś tak przejrzę sobie podczas montażu.
Oj, dobra. Mi się nie chce bawić to. O, jakim cudem tu działa winda? Myślę, chłopie, powiedziałem, windy nie dotykaj! Czego ty nie rozumiesz?
Ja cię...
Nie dotykaj windy!
Myślę, było innego.
Eee, czekaj, czy ty poszedłeś wyżej? Czy jesteś na piętrze pierwszym?
Na górę. Tu sześć.
Dobra, tu trzeba przeszukać wszystko, bo tu wszędzie może być wszystko. E, bo tu musimy skoczyć na ciężarówkę, czyli...
No, czekaj, jednak
O! Może? Nie, dobra, zablokowane. E, zaraz przeszukamy dwór, tylko... O, tu się da może coś wyjść? Nie, nie, nie. O, tu!
podwieściłem sobie.
Nie, zablokowane. Dobra, piętro... A nie, tu jest...
To nic chyba.
Tutaj piętro pierwsze, to musimy klikać w lewy przycisk. Okej, tu się pewnie też nie da skoczyć, tu się nie da skoczyć, tu się nie da. Tu się może da? Nie, tu się nie da. Piętro drugie, dawaj. Um.
Czekaj może na mnie chwilę. Nie speedrunuj.
Spoko. Spoko, tylko że na piętrze drugim nic nie ma, więc możemy od razu przejść na trzecie. Ty lepiej patrz, jak tu wyskoczyć przez okno, bo to jest nasz cel. Pamiętaj. Jest tu cokolwiek?
Cicho, nie robię magicala, czy co?
O, może. O. Ok. E, trzeba zrobić magicala. Tylko może nie tutaj, tylko na piętrze piątym.
Nie, e, są...
O, wow, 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 wow. Szafa. Szafa tu jest. Tutaj może coś w szafie, ale... Ok. E.
Ej, tu!
Nie doskoczyć. Jeszcze nie doskoczyć, tu się nie da. Może skrzynki? Coś? Cokolwiek? Tu nic, nic.
Zobacz, czy ja polecę dalej, mo może coś tu jest.
Speedrunner. Musimy później, musimy nagrać Manhunta, chłopie. To będzie quality content. Dobra, piętro szóste. Na szóstym nie da się chyba zrobić jeszcze Magicala. O, jest klucz! Mam klucz. Pa, jaki ładny.
Jaki? Czego?
Masz, potrzymaj chwilę i oddaj.
O, ładny.
Dobra. Nie chcesz trzymać tego.
Masz, a nie da, nie da się.
Dobra, idziemy wyżej.
Ja nie złapałem.
Piętro siódme. O, tu się da Magicala? Nie da się jeszcze. Też się nie da. Ale ładnie wygląda to.
Jest kolejne piętro.
Jaki speedrunner. Ej, tu się da Magicala. Nie, nie da. <laughs> Tu też się nie da. To pewnie...
O, klucza, klucza.
Czekaj, no... Czym jest klucz?
O.
Klucz jest czymś, co można chyba rzucić. Okej. Okay.
Ok. Po to tu weszliśmy. Ła!
O, ale cicho.
Microsoft Corporation.
Yy,
Wybierz porządne opcje.
cicho, ja robię.
Wskazówki, obrazy. Wybieram obrazy.
Cześć.
Limiral.
Co jest?
<laughs> Co to, co? <laughs> Czekaj, czy to jest kot? Dobra, wybieram obrazek numer dwa. Czym to? Ej, a to są rysunki. Kraków. Okej, kto pytał? Pointa. Okej, okay, to teraz, czekaj, mamy jeszcze opcję wskazówki, pokaż. Wskazówki. Znajdź klucz do skrzyni w stosie cegieł. Otwórz skrzynię i znajdź coś, co pomoże ci zniszczyć okno. Czekaj, czyli musimy znaleźć klucz w stosie cegieł.
Cegłę idę szukać. Ja idę.
W skrzyni w stosie cegieł. Czekaj. Dokumenty. czwartego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Przyjechały jakieś samochody, jacyś ludzie. Siadaj z... Okej, dobra. Czyli jakieś tam pierdoły. Okej. Zostawimy XiMiego!
Ej, nie.
Jest! Chodź, dobra, chodź.
Nie.
Chodź. Pójdziemy razem. Dobra. Magica... Ej, da się wyżej? Nie da się. O!
Iran.
Na samym dole. Dobra. E, czyli czekaj. Co robimy teraz? To musimy...
Mm, szukamy sosycek.
sto z cegieł. Ja bym zlutował coś jeszcze. Tu jest domek. O kurka, to jest sto z cegieł. Chyba. Chodź. Chodź, XiMi. Chyba znalazłem nasz sto z cegieł. XiMi, gdzie ty jesteś? Come on, człowieku, gdzie ty polazłeś?
Ej, znalazłem liczbę cztery.
A ja znalazłem sto z cegieł, więc może pomożesz.
Idę już.
Nie da wejść, może da się gdzieś wyżej? Dobra, tu się chyba nie da wyżej. Chociaż...
No, y, to szukamy dalej. Ja idę szukać dalej.
Ja robię parę... O, czekaj, co to jest?
Ej, co to jest? T F, telefon, telefon.
Pewnie będziemy musieli gdzieś później zadzwonić, ale to nie teraz.
Zadzwonić nie mogę.
Dobra, ja wchodzę na wyższe piętro. O! Ej, gdzieś jestem.
W jakimś budynku jestem niebezpiecznym, mogę spać, tutaj możecie.
Ja też jestem w budynku jakimś.
Ja jestem takim zrujnowanym, taki balonik, melon trochę.
Cztery znalazłem. Znalazłem cztery.
O, to ja, a ty wyszłeś po rusztowaniach, czy nie?
Tak. A zwiedzałeś drzwi?
O, to ja tam byłem.
No jak to? O! Kole znalazłem.
To pyta.
Nie to co ta amerykańska kola. Ziuziu kola. Boże. Ja to piję zaraz.
Siudziu kola.
Mam ziuziu kolę, XiMi.
No nie no, daj mu to.
XiMi, mam ziuziu kolę.
Ej, my na serwerze mam... O, ej, my jesteśmy w Czarnobylu.
Jezu.
Ej, nie, pomocy, spadłem! Ej, utknąłem! Pomocy!
Zaraz po ciebie przyjdę. O! Czekaj, gdzie ty, gdzie ty ut-
To jest game moda! Ej, ej, a to chyba tego nie przewidzisz, że ktoś może tu wpaść.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Tu jesteś?
No co? Ej, pomocy, jestem dobry.
Chcesz ziuziu kolę?
Dodaj ci kola.
Ziuziu kolę. Dobra, ja szukam dalej po tych rusztowaniach, bo tu... Ej, ile tu jest pięter do zwiedzenia.
Ej, a to są piętra, że jedno, drugie, trzecie.
Tak!
A przecież to liczby jakieś, że to kody.
Czekaj, bo tu byłem, tu byłem. Teraz musimy zejść piętro niżej. Jak się, jak się schodziło po rusztowaniach?
Esz?
No shift nie działa. A, chyba że tu jest barrier block.
Tu jakiś...
Barrier block, okej. Piętro numer dwa. Takie koślawe dosyć. Pa, jaka koślawa dwuja. Nie bij. Ziuziu kola.
Dobra.
Piecyki przeszukiwałeś?
Gdzieś kola. Nie.
No właśnie, bo tam jest klucz.
Nie było klucza.
Był klucz.
No to dlaczego masz klucz?
Drzwi, geniuszu.
Czekaj, ja ci posadzę, dawaj. Y...
To czekaj, bo tu trzeba znaleźć wyjście. Tutaj piętro czwarte byłem, trzecie byłem, drugie byłem, zostaje nam pierwsze. Tu byliśmy, tu byli... Czekaj, pierwsze zwiedźmy.
No, pierwszy...
Pierwsze. O kurka, jak ciemno. Oj ja. Jak ciemno.
Bo... Ej, ja, ja bym zagrał...
Nic nie widzę.
O Boże, nie, tu nie ma nic do zwiedzenia.
Czy XiMi znowu myślisz o tym, aby nagrać mapkę horror z Jaga? O! O! Ziuziu kola! Numer dwa!
Gdzie?
Zie... Czekaj, ziemniaki. A tego się nie da zdjąć, ale mam dwie ziuziu kole.
Kamer.
Ziuziu kola.
To będzie popularna, gdzie będę, będzie taka survival. Bo na przykład już mam dużo pomysłów, co tam będę robił.
XiMi, zobacz, zobacz, widziałeś tego pająka?
Się
Pomóż mi, pomóż mi, tam jest pająk. Pomóż. XiMi, tam jest pająk. Zobacz. Widzisz w tej pajęczynie? Idź go tu utłuc. Zobacz, tu jest, nie widzisz?
nie żyję.
A! Uważaj. Uważaj.
No.
To nie jest tak, że chcę cię zepchnąć od paru sekund.
Juziu Kola. To jest najlepsze, co znaleźć. O! Skrzynia.
Ja tu byłem.
Jezu, zawaliła mi się podłoga pod nogami.
Kurde.
O, chest is locked.
Jak ja się wystraszyłem.
Ej, tu musimy chyba znaleźć ten.
O.
Zobacz, klucz musimy znaleźć.
Ej, bo ja nie spadłem. Ej, bo ja popsułem, bo ja nie mogę spaść.
Tu nie możesz znowu. XiMi, tu jest skrzynka, która jest zamknięta. Musimy znaleźć do niej klucz. Ale się fajnie podłoga zawaliła.
Ten klucz jest, a ty co klucz ma? A ten klucz co ty masz, to co z nim?
To był ten od drzwi od Microsofta.
A ten wcześniejszy, ten co tutaj miałeś?
No to mówię, to jest ten od Microsofta. Coś tam Mike...
Ale ten co mówiłeś, znalazłeś w tym e, w piecyku.
A to sobie tylko jaja robiłem.
No, właśnie.
<laughs> Dobra, czyli wiemy, że mamy znaleźć klucz do skrzyni. E, akacjowy budynek, ale tu jest trawy. O panie, kozak. Em, tu się zblokowałeś, tu jest jakieś wodne akwarium. Wodne akwarium, kozak. Tylko szkoda, że tu nic nie ma.
Ja na katet planuję zrobić sobie ten, jak to się nazywa, e, muzeum. Znaczy nie muzeum, e, takie oceanarium, o, tego słowa szukałem.
Telefon. O, mam klucz.
E, to nie był.
Leżał na samym środku.
O.
O, kolejna ziuziokola.
A, to była ta cegla.
O nie.
A.
Butla. Musimy zwiedzić do końca mapę. Tam jest szlaban, to nie chodźmy poza szlaban póki co.
Shit.
Ach.
A czemu się wypisałeś z tego Minecraft Masakrycznego więzienia?
Ja się wypisałem? Ja się nie wypisałem. Ja chciałem być tym więźniem, tylko jak się dowiedziałem, że ty jesteś policjantem, to masakra.
A to sobie robić?
Dobra, czytam książkę, czekaj. Jak zawijać papierosy?
A to co, a to co, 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 co?
Jak zawijać papierosy z dnia drugiego dziewiątego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego.
Co?
Dobrze, że nie schodzimy z datą niżej, bo by, by weszły dad joke'i Ximiego. Mm, dobra, dalsza strona.
A, a który rok, który rok, który rok, powiedz, powiedz, który rok.
siedemdziesiąty siódmy. Już myśli, widzicie jego twarz?
A.
On już myśli. Dobra, rozdział pierwszy. Zawijanie należy rozpocząć od. Artykuł. A, no to masz. Poradnik, jak zwijać papierosy.
To jest który rok artykuł ósmy.
Masz tutaj poradnik, jak zwijać papierosy.
O, przyda mi się.
Ach. Mam dwa ziuziukole, to sobie schowam. Mam dwie książki, mam cegłę. Ej, jaki my mieliśmy tutorial? Yy. Znajdź klucz do skrzyni w stosie cegieł. Otwórz skrzynię i znajdź coś, co ci pomoże zniszczyć okno. A, pewnie to, to czekaj, chodź, zwiedzimy ten szlaban. Gdzie ty jesteś?
Ej, widziałeś easter egga na ostatniej... Ej, widziałeś easter egga na ostatniej stronie, czy nie? Zobacz, zobacz sobie.
Słuchaj, przejrzałem każdą stronę. Jeżeli nie będzie jedenaście stron, tylko będzie dwanaście czy coś, to wiem, że coś dopisać. Okej, to jest szlaban zablokowany. To teraz czekaj.
Ale to, ale, ale masz, ale masz. No łap.
Dobra, specjalnie dla mojego odcinka to zrobię. Eee.
Wysoki poziom humoru.
Super. Co ja muszę zrobić?
Nie, wysoki.
Jak, jak zbić szybę? Okay.
A tu, chodź na górę, chodź na górę, może na górze będzie można wybić szybę.
I jak na górze?
No powiedział, że on mówił, wiesz, że on musi znaleźć w tym pokoju z Windows.
Może mógłbym
Ho, tam może, bo tam może będzie można zbić szybę.
skoczyć, może dało. Okej. Mam jeszcze jeden sposób.
Jakub, chodź. No ho na chwilę, nie, próbowałem, ho.
Jak próbowałeś, jak ty cegły nie miałeś.
Ho do mnie. Chodzą. Ale nie rozumiesz, co mi chodzi. Gdzie, to, gdzie tu się wchodziło? To gdzieś tam się wchodziło. Otwórz mi.
Co ja mogę tym zrobić?
No otwórz! No otwórz, ale daj mi trochę.
Czekaj, bo staram się wybić jakąś szybę.
Daj. Ale no. Daj na chwilę.
Dobrze.
Otwórz.
Chodź.
O, sorry.
Chodź.
Daj na chwilę, daj na chwilę.
Ale co ty chcesz zrobić?
Daj na chwilę.
Nie da się tym zniszczyć, nie da się tym rzucić, ani prawy przycisk myszy.
E, daj. Daj, daj na, ale daj na chwilę.
Ale oddajesz zaraz.
Ale daj na chwilę. Wypuść mnie na chwilę, wypuść mnie na chwilę, muszę sprawdzić.
Nie, oddaj. Oddaj, bo ja nie testowałem innych rzeczy, oddaj.
Ale nie, znaczy...
No. Nie rozwalisz tym, chodź. Może niższe piętro, daj. Daj cegłę. Coś ty... To za człowiek.
Właśnie, dubiel.
Weź tu nagrywaj z XiMim jakąkolwiek mapkę, jak nam ta... No i ta cegła nam utknęła!
No sorry, jestem...
Chłopie! To cegła wpadła do ciężarówki, geniuszu.
Nie, nie, nie <laughs> padłem do ciężarówki.
Jezu, ja już czaję, o co autorowi chodziło. Mapa może być stworzona dla jednej osoby. Przy dwóch mogą wystąpić błędy. Ciekawe dlaczego.
Ja mówię, trzeba...
No co za geniusz.
O!
Mówiłem, że tu trzeba coś zniszczyć. Że tu trzeba rzucić cegłę. Co ty... I co teraz? Czy co, że ma... Klucze mamy szukać do ciężarówki, czy co? O. Ok. Chodź, siadaj i jedziemy. Brum, brum.
No.
Na szczęście udało mi się wejść do samochodu. Okej, nam. Dobra, czekaj, no, tak, kolejna mapka.
O, dobra, to co, jak...
O, znalazłem dźwignię. Kole...
Kolejna babka będzie już.
<gasps> Nie! Ziuziu kole mi ukradli!
Nie, Zuśko.
Ziuziu kola!
Dobra, ale już.
Dobra, następna część mapy będzie za jakiś czas u mnie na kanale i u XiMiego na kanale, bo nagrywamy obie perspektywy.
Ale w dalszym, dalszym ciągiem już będzie.
Zapraszam do XiMiego na kanał. E, tu XiMi powiedz coś fajnego.
Nie będzie w poniedziałek.
A ja nie wiem, ja, ja to wrzucę z opóźnieniem pewnie.
Eee,
Dawaj.
dobra, to co? E, widzowie, widzimy się na mojej serii fabularnej, która będzie w piątek.
Bajo jajo.
Pa, pa.
Bajo jajo.